Hej, dzisiaj sobie pogadamy chwilkę, w sensie ja pogadam o czymś, jakim jest standaryzacja procesów zarządzania oprogramowaniem, czy zarządzania politykami na urządzeniach klasy serwerowej. Czemu o tym mówię? Bo u mnie w korpo jest to duży problem i coś próbuję z tym zrobić, a z racji, że coś jestem w miarę na bieżąco z wiedzą, no to jest ok. Więc mogę sobie trochę pogadać. Więc zacznijmy może. O co chodzi? Generalnie, jeśli mamy sobie załóżmy dwa serwery, na których chcemy zrobić, by było bezpiecznie, to żaden problem, tak? Sobie bierzemy i każdy ręcznie przeszukujemy i robimy, żeby było ok. Problem się dzieje, kiedy nie mamy dwóch serwerów o 200 i gdy każdy jest troszeczkę inny. Więc co nam przychodzi wtedy z ratunkiem? Przychodzą tak zwane standardy. Możemy oczywiście mówić o takich klasykach jak ISO 27001, no ale on nie deklaruje dokładnie wszystkiego. A nawet jeśli deklaruje, to musisz sam to sobie interpretować na każdym serwerze. Więc w odsieczy do tego, czy bardziej jako pierwsza linia obrony <laughs> naszego zdrowia psychicznego, przychodzą tak zwane checklisty albo generalnie oprogramowania standaryzujące zarządzanie standardami bezpieczeństwa. Co takie coś robi? Generalnie checklista albo narzędzie do zarządzania ustawieniami, czy bardziej do standaryzacji, służy do tego, żeby po prostu sobie jakiś administrator mógł najzwyczajniej w świecie wpisać jedną komendę i zrobi się wszystko. Najzwyczajniej w świecie zrobi się wszystko, bądź przynajmniej zostanie w sposób profesjonalny poinformowany o tym, co nie działa. O co, ale po co to komu? Chodzi o to, że jest bardzo, bardzo dużo ustawień, o których bardzo łatwo zapomnieć. Generalnie rzecz ujmując, <clears throat> wejdźmy sobie na przykład NCP NIST.gov i wybierzmy sobie checklistę dla Red Hata. Gdzie my tu mamy Red Hata? CDLMN Oracle Red Hat RHEL. I o co w tym chodzi? Jak sobie damy <clears throat> szukajkę, no to nam się wyświetlą checklisty. Ale do czego są te checklisty? Chodzi o to, że są standardy, jak chociażby PCI DSS, obstawiam pod ISO się coś znajdzie. Generalnie <clears throat> mamy zbiór zasad i te checklisty, czyli, bo checklista to jest de facto kod uruchomiony na naszym komputerze. I zadaniem checklisty jest sprawdzić, czy nasze obecne ustawienia są zgodne z zaleceniami danego standardu, tak? Załóżmy, mamy Ansible dla FBI, Criminal Justice Information Service. Załóżmy, że sobie w to wejdę. Tak wiem, nie pokazuję, ale ja nie zamierzam pokazywać, tak po prostu chcę sobie pogadać o tym, tak?
No i mamy sobie polecenie, no i w przypadku na przykład Ansible'a, bo no oczywiście tak jak mówię, to jest, ja mówię o idei, a nie o konkretnej implementacji. Jeśli mamy sobie Ansible'a, no to po prostu daję sobie Ansible Galaxy, daję install i wtedy ja mam checklistę, która na początku mnie zaudytuje i sprawdzi, które z elementów checklisty są spełnione, a które nie. A jak <clears throat> da się coś zrobić w prosty i szybki sposób, to mi powie, co zrobić, by to działało. I teraz tak, bardzo ważne, powie, a nie zrobi za nas, bo generalnie na przykład zmiana niestandardowego, zmiana portu SSH na niestandardowy. No super, może zrobić to za nas, a czy my tego chcemy? Żeby potem się rozłączam i się połączyć nie mogę? Hehe. No w teorii można, tak? Ale to jest takie sobie rzucanie kłód pod nogi. Więc nie radzę automatyzować tego, bo to źle się skończy. Generalnie najlepszym w mojej ocenie pomysłem jest poinformowanie swój dział, dział opsowy nazwijmy to, który, czyli tych, którzy się zajmują tym, o tym, że mamy takie coś i w jakiś sposób z nimi się próbować dogadać. Wiem, że dziś, obstawiam, że dziś nie będzie za długo, więc powoli chyba zacznę kończyć, ale generalnie standaryzacja służy do tego, żeby nie było tak, że no mówimy, no mamy sobie podział na strefy i w tej strefie ma być najbezpieczniej. I mówimy, że no musimy się logować tak i tak. Chodzi o to, że często są jakieś drobne pierdółki, które nam no najzwyczajniej w świecie <laughs> psują wszystko, tak? Na zasadzie, albo ktoś pozwoli logowanie hasłem. No co z tego, że nikt się hasłem nie loguje, skoro da się zalogować hasłem, tak? Co z tego, że nikt tego nie używa, skoro serwer cię wpuści, jak tego użyjesz. No i właśnie po to jest standaryzacja szeroko pojęta, żeby bezpieczne procedury działały bezpiecznie. Żeby nie było luk, nie było błędów i nie było różnic. Generalnie to jest tylko standaryzacja hardeningu, ale oprócz standaryzacji hardeningu, czyli hard end, tak, hardeningu, no możemy robić standaryzację, nazwijmy to, sieciowych antywirusów, czyli narzędzi do zarządzania podatnościami. Też możemy standaryzować. To chodzi o to, tam oczywiście już nie ma takich problemów jak tutaj, że to jest wiele systemów, one różne, jest jeden system, który robi wszystko, to już nie ma tego problemu. Ale właśnie standaryzacja, czyli że on sprawdza wszystkich, że nie ma kogoś, kto tego nie używa, albo bardziej, że ten system go nie w jakiś sposób nie audytuje regularnie. Bo generalnie Spójne i powszechne polityki są bardzo dobrym pomysłem, ale je trzeba kontrolować, bo raz wdrożone polityki nie stają się wieczne. Więc bardzo ważny jest nadzór nad tym w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Tylko że właśnie taki nadzór, czyli stawiamy sobie jakiegoś, nie wiem, jakieś IDS-a, tak? Czy NIDS-a, networkowego IDS-a. No i haczyk jest taki, że on teraz ma dostęp do absolutnie wszystkiego. Więc jak ktoś na takiego IDS-a się włamie, to jest game over. Więc znowu, spójność, standaryzacja, ale z drugiej strony musimy być świadomi zagrożenia. Tak, wiem, jak to brzmi. Tworzę, sugeruję systemy i jednocześnie mówię, że te systemy są niebezpieczne. Tak, bo tak to działa. Dlatego bardzo ważnym jest to, co chyba kiedyś wspominałem, multilevel, czy multilayer, multilayer based security, że my nie stawiamy jednego punktu, który ma dostęp do wszystkiego, a jak ma dostęp, to jeszcze są potrzebni inni. Bo chodzi o to, że tak, główny administrator, który ma dostęp do wszystkiego, musi istnieć. Nie możemy powiedzieć, że on ma sobie pójść. Tak, rozumiem to. Tylko że taki administrator na przykład musi mieć sześcioskładnikowe uwierzytelnienie albo n-składnikowe uwierzytelnienie. Właśnie o to chodzi, żeby minimalizować skutki single point of failure. Bo oczywiście one są i będą. Znając życie, jakbym przejął credentiale głównego administratora w jednej firmie, bardzo dużo problemów mógłbym narobić. Ale właśnie chodzi o to, żeby to uniknąć, żeby taki IDS, który ma za zadanie super unifyować jakieś tam jakieś wazuchy, czy jak to tam się teraz zowie, nie pamiętam, nie znam się na tym za bardzo w sumie, ale jakieś super nowoczesne rozwiązania do monitoringu, tak? Tylko trzeba sobie zawsze pamiętać o tym, co jak ktoś nam je zhakuje. Bo tak, jestem świadom, że to, co ja powiedziałem, trochę sobie przeczy, ale z tego, co mi wiadomo, właśnie tak to działa. Dlatego hardening jest taki ważny i standaryzacja, o której na początku powiedziałem, bo to jest rzecz, która na nic złego negatywnie nie wpływa. Po prostu takie stwierdzenie, że z każdym plusem przychodzi minus i trzeba być trochę tego świadomym. I nie wiem, czy coś jeszcze mam do dodania. Czyli podsumowując, ustandaryzować to jest moim zdaniem bardzo dobry pomysł, ale standaryzacja to nie jest tylko, nazwijmy to, ustawienia na serwerach, choć to jest bardzo ważny element, ale także standardowy monitoring sieci oraz monitoring zasobów, który jest dość ciężko zrobić, by był bezpieczny i tylko chciałem to zauważyć i nie wiem, jakim cudem wyrobiłem się 10 minut. Bardzo mi było miło, dziękuję.